Największy skarb. Czy gonisz za dobrem, które już masz? Czy kiedykolwiek czułeś, że gonisz za czymś, co nieustannie umyka? Że szczęście jest zawsze o krok dalej, za kolejnym rogiem? Może to, czego szukasz, jest bliżej niż myślisz. Poznaj Andrzeja. Całe życie poświęcił gromadzeniu bogactw, wierząc, że to one przyniosą mu spełnienie. Zaniedbał relacje, odrzucił miłość, zapomniał o radości z małych rzeczy. Skupił się na celu, ignorując drogę. W końcu osiągnął swój cel, znalazł skarb, ale zamiast euforii poczuł pustkę. Zrozumiał, że bogactwo bez bliskich, bez miłości jest niczym. Złoto nie ogrzeje, diamenty nie utulą. Prawdziwe bogactwo to nie to, co masz, ale to, kogo masz obok siebie. To uśmiech dziecka, ciepło rodzinnego domu, wsparcie przyjaciół. To chwile, które tworzą wspomnienia, a nie cyfry na koncie. Zatrzymaj się na chwilę. Spójrz wokół siebie. Czy nie przegapiasz czegoś ważnego w pogoni za iluzorycznym szczęściem? Poświęć czas bliskim, doceń to, co masz, bo największy skarb często czeka tuż obok. Subskrybuj, aby odkrywać więcej historii z morałem i dziel się nimi z bliskimi.